Siema, pracujemy ciężko. Ogoliliśmy NK, a młody wyłapuje co się da, zanim przyjadą ludzie i mu wyłowią. <laughs>
Pierwszy okoń w tym sezonie normalnie.
Jednak jakieś mamy, ale wpuszczaliśmy 30 plus. Skurczyły się skubańce. Co, Wojtuś, do wody?
No. Ale jak głęboko połknął.
Masz, rób swoje.
A ja na obrotówkę złapałem 30 normalnie. I rzuciłem sobie tu, ale było słabo.
Pogoda nie rozpieszcza. Ale cóż, wyszło jak wyszło, walczymy.
Powiedzieć wam coś? To, że jak ranek zawsze jest szarobury, to dzień potem jest piękny i słoneczny.
Czyli trzymaj to się, młody zarekomendował pogodę na jutro. Skoro tak mówisz, wszyscy ci ufają. Dzięki, młody.